Cześć kochani, witajcie w kolejnym filmiku. Dzisiaj Was zapraszam na ponowne otwieranie kalendarzy adwentowych, dzień 14. Mam nadzieję, że Wam się taki film spodoba. Proszę też Was o łapki w górę, subskrypcję kanału, żeby być na bieżąco i nie przegapić żadnego filmu. Napiszcie też w komentarzu, jak chcecie, żebym otwierała te kalendarze adwentowe. Dzisiaj będę otwierała tak jak wczoraj, na ziemi. I zaczynamy od tego dużego kalendarza, tego co z tyłu. To oczywiście już sobie już przyniosłam, żeby już było łatwiej i szybciej. I tutaj mam 14. I tak, jeśli chodzi w tym dużym kalendarzu adwentowym, to znalazłam taki zestaw piłek dla Belli. Oczywiście no tutaj były inaczej ułożone, ale teraz tak spadły. Takie 4 piłeczki. Takie dwie, takie sznurowane, a jedno takie plastikowe, więc ona takie coś miała i wiem, że dobrze się nie sprawdzało i lubi te piłeczki, więc to jest z tego kalendarza. No i tutaj mam coś dla mnie, czyli pędzle. Zestaw pędzli, tu jest 5 zestaw pędzli z Sinsaya. Tak właśnie wyglądają. To jedno wyjąć, wam pokazać. Takie właśnie mają, tak wyglądają właśnie. I one takie mięciusie są strasznie. Takie miękkie widać. No i tak właśnie wyglądają. Taka właśnie mają skówkę. Taki lód, coś takiego. <clears throat> Może do środka. To jest jedna z tych rzeczy. No i tutaj. No i kolejne to będzie herbatka. I herbatka zaraz zobaczymy, jak tutaj jest. Tutaj biorę od pierwszą właśnie. Pierwszą biorę od tego zawsze. I dobra, herbatka i tutaj zobaczymy, jaka tu herbatka. Owoc miłości. Taka dzisiaj herbatkę mamy. Jaka fajna. Super. Odkładamy ten kalendarz. I kolejny to może będzie z biżuterią. Albo nie, może nie z biżuterią, tylko może z Catrice. I to będzie coś do brwi. Coś takiego. I zaraz wam pokażę, jak końcówka. Taka poszarpana, skośna. Nie wiem, czy widzicie. Napiszcie, czy widzicie, jak pokazuję wam rzeczy z kalendarza. To jest będzie z Catrice. Kolejny ten może będzie ze świecą. Tutaj są takie 3 tea lighty.
Taki biały jeden, czerwony i drugi czerwony. Więc to jest wyświecowego. Teraz Bell, kontynuacja tego kalendarza. To jest taki różowy lakier. I kolejna rzecz. I zobaczymy, gdzie jest czternastka, tak? Czternastka. Gdzieś mi się zgubiło właśnie drugie takie moje otwieraczka mojego kalendarza adwentowego. Nie wiem, gdzie ją znów wsadziłam. Dobra. Otwieram tę czternastkę i tutaj mam... Oj. Tutaj mam, zobaczymy, co to jest. Z Technika eyeliner. Taki czarny eyeliner. Wcześniej nam się trafił brązowy, teraz jest czarny. To jest z tego kalendarza. Ja się gdzieś odłożę ten kalendarz. Kolejny to będzie właśnie z tą biżuterią tą. I ciężko tu otwierać ten kalendarz adwentowy. Nie lubię otwierać tego kalendarza adwentowego. Ciężko się otwiera. Dobra, zaraz przyjdę. I z tego kalendarza to taka zawieszka psia łapa. Psia albo kotkowa. Taka ładna zawieszka. I kolejny kalendarz to może będzie Sun Kissed. Też tutaj rozwalony jest. I numer 14. O, jest. Mi się moje drugie wahadełko, co mówię, taki drugi sprzęt mi się zgubił. Tutaj jest. Ciężko go wyjąć. O, już wyjęłam. Numer 14. To taki malutki tusz do rzęs. Taka maskara, tusz do rzęs. I kolejny to będzie może z Max & More. Numer 14. Ona taka jest mniejsza niż wczoraj. Tutaj. I tutaj mamy, co tu mamy? Zobaczę. Też eyeliner. Nam dzisiaj dwa eyelinery się trafiły, czyli w Technika i z Max & More. Taki czarny. Zwykły. Dobra, już tutaj mam Max & More otworzony. Teraz może pielęgnacyjny. O, zobaczcie, znalazłam swój sprzęt. Tutaj jeszcze od wczoraj leży korektor.
I tak, tutaj numer 14. I zaraz zobaczymy, że to 14. Ten kalendarz jest po prostu masakrycznie rozwalony. 14, 14. O, jest. 14. <laughs> Rozwaliłam. Dobra, i to jest tutaj mamy coś takiego dużego. Zaraz to zobaczę, co to jest. Taka duża tubka. To jest balsam do ciała, super. Dobra. No niestety. <laughs> Pokazuję mi się kalendarze. I może następny. To jest biżuterią? Nie pielęgnacja, to jest biżuterią i numer 14. Ale śliczne, zobaczcie, tak jak te kolczyki, co znalazłam. To jest okienku. I tutaj zaraz wam pokażę. Możecie też napisać w komentarzu, czy macie jakiś kalendarz adwentowy, czy tylko oglądacie innych twórców na YouTubie, otwieranie kalendarza i vlogmasy. Takie właśnie bransoletka, taka co mamy właśnie kolczyki. Też mam dylemat, bo nie wiem, jaką właśnie biżuterię dołożyć na święta, bo mi się każda z nich Sinsaya podoba. Taka piękna zawieszka, bardzo mi się podoba. Wracam, bo mi się ostro coś zawiesiła. I otwieramy od tego 14. O, jest 14, zaraz pokażę, gdzie ona jest. O, taka duża 14. <laughs> Rozwaliło mi się. A, dobra. Dobra, później sobie poskładam to. Widzicie, no tak przechyliłam i przechyliłam za mocno. Dobra, później sobie to poukładam. I dobra, 14. To jest taka duża. Drugi raz w tygodniu. No i tutaj taka duża 14 i zobaczymy, co w tej dużej 14 jest. Taka duża 14. Taka duża właśnie 14. Też coś w papierku jest. I co tutaj mamy? To chyba widać już <laughs> jest trochę. Dobra, i tutaj mamy fajnie, bronzer i 3 róże, super. Bardzo mi się to podoba. Możecie też napisać w komentarzu, co z tych kalendarzy adwentowych Wam się najbardziej podoba. Taki piękny, zobaczcie, super. Taka paletka mi się trafiła. I chyba to wszystko, tak mi się zdaje. Napiszcie w komentarzu, czy jakiegoś kalendarza nie pomyliłam. Z podsumowania tych rzeczy, co dzisiaj nam się trafiły w kalendarzu adwentowym. Pierwsza rzecz, którą tu wyjmuję, to jest balsam do ciała z pielęgnacyjnego spa. Kolejny to będzie herbatka. I możecie napisać w komentarzu, jakie kalendarze Wam się z tej strony podobają i co Wam się z tych rzeczy, co do tej pory otwieram, podoba. Lakier do paznokci, taki różowy. Takie tea lighty.
Kredka, czy tam eyeliner, nie wiem, jak to się nazywa, do brwi. Eyeliner do oczu, taki z Magnet More. I też nam się trafiło eyeliner z Technika. Paletka do konturowania mi się bardzo spodobała, czyli róże i jeden bronzer. Też nam się trafiło taka piękna bransoletka, bardzo mi się tam podoba. Tusz do rzęs taki mały z Sunkissed. I taka zawieszka psia łapa. Psia albo kotka, napiszcie w komentarzu. I jeszcze mi się trafiły właśnie dla Belli piłki. No i te piękne pędzle. I to wszystko, co dzisiaj chciałam Wam pokazać. I jeśli chodzi o co mi się dzisiaj podobało z tych kalendarzy adwentowych, to na pewno ta bransoletka po prostu jest przepiękna. Na pewno ta paleta mi się podoba, bo jest też piękna. No i lakier. To wszystko, jeśli chodzi w tym filmiku. Do zobaczenia i do jutra. Cześć!